All right, girl, let's check this stuff out.
Sprawdźmy co i jak.
Today's the day. This is our final run.
Nadszedł dzień ostatniego pędzenia.
So I'm really hoping that the flavor of the wheat grains is enough to overpower any bad taste we were getting from that beer.
Mam nadzieję, że smak pszenicy wystarczy, żeby zakryć okropny smak tego piwa.
Should be still nice and sour.
Powinno być kwaśne.
I mean, it ain't something I want to drink, but I don't ever like steel beer.
Nie chciałbym tego pić. Nigdy nie lubiłem zacieru.
Maybe when we run it, it'll take all that out.
Może smak dystylatu będzie lepszy.
Tastes better though, tell you what.
Smakuje lepiej. Dużo zrobiliśmy, żeby poprawić ten przepis.
We've taken a lot of steps to try to perfect this recipe.
Sour as hell.
Kwaśne jak diabli.
That's a good thing.
To dobrze.
So fingers crossed that this works out, because if it doesn't, all of this work and all of this time that we've spent is for nothing.
Trzymajmy kciuki, żeby się udało. Albo cała włożona praca i czas pójdą na marne. Mark i Digger nie będą zadowoleni.
And I know Mark and Digger are not gonna be happy.
We're pretty full, Amanda.
Kocioł pełen, Amando.
That's just about the end I have over here.
U mnie też koniec.
Before we light it and top it off, don't forget I brought salt.
Zanim zapalimy gaz i założymy czapę, trzeba pamiętać o soli.
That goes against everything I believe in, but okay.
To sprzeczne ze wszystkim, co wiem, ale dobrze.
Listen, you don't want salt because it'll stall your fermentation.
Nie lubimy soli, bo zatrzymuje fermentację.
Like if I were to put the salt right in the mash while it was working, it would have slowed it down or killed the yeast.
Gdybyśmy jej dosypali, gdy zacier pracuje, zabiłaby drożdże. Ale już jest po wszystkim.
But that's all done with now. So all the salt's gonna do is attach to the hop oils and keep them from carrying over to this distillation.
A sól przyczepi się do olejków chmielowych i nie pozwoli im przejść destylacji.
It's gonna lessen that flavor of that beer a little bit.
Osłabi smak piwa.
I hope Amanda really does know what she's doing.
Mam nadzieję, że Amanda wie, co robi.
She's doing stuff that I'd have never thought about.
Nigdy bym o tym nie pomyślał.
I mean, the salt's not gonna hurt it as long as it rinses the pot out really good.
Sól na pewno nie zaszkodzi.
You're done.
All right, Amanda.
W porządku. Te wielkie czapy potrafią dać w kość.
These dang big old caps, they will bust your butt. There we go.
Gotowe.
Like a glove.
Pasuje jak ulał.
So the old boy that built this pot, he's a dang professional pot builder.
Koleś, który zbudował ten destylator, to zawodowiec.
Oh, this one's beautiful.
Piękny aparat.
I really respect Kelly, Mark, and Digger as distillers, and if I'm capable of fixing this nasty beer, then I'm sure they're confident that I can do pretty much anything they need me to do.
Szanuję Kelly'ego, Marka i Diggera jako gorzelników, a jeśli naprawię to paskudne piwo, nabiorą pewności, że podołam wszystkiemu, co mi zlecą.
Well, I can smell a little bit coming out of the worm, so
Zaczynam czuć zapach z wężownicy.
It smells better than it did the first time.
Pachnie lepiej niż za pierwszym razem.
it's real hot.
To naprawdę gorące.
Damn.
Good.
Dobrze.
Up, it's running, Amanda.
Już leci, Amando.
This is the big moment.
Nadeszła wielka chwila.
I definitely smell the wheat.
Wyraźnie czuję pszenicę.
We're gonna have good liquor.
Będzie z tego dobry bimber.
I hope so.
You think we've caught enough for the heads there?
Mam nadzieję. Wystarczy tych przedgonów?
Yeah, you can toss that.
Możesz je wylać.
I'm comfortable tasting it now.
Teraz mogę tego spróbować.
I don't like to taste it when it's too high proof.
Nie lubię, gdy jest za mocne.
I wouldn't have cared to taste it when it first come out, so we'd have known something.
Ja mógłbym spróbować pierwszych kropli, byle się czegoś dowiedzieć.
Say a prayer.
Zmów paciorek.
To the liquor gods.
Do bogów alkoholu.
I don't like this look.
Nie podoba mi się ta mina.
Tell me what you think.
I mean, there's not anything that I'm gonna say is uh, terribly wrong.
Powiedz, co myślisz. Nie powiem, że coś jest strasznie nie tak, ale wciąż trochę smakuje jak piwo.
But it still kind of tastes like a little bit like beer.
We've spent all this time and all this extra effort doing and redistilling, and, you know, I'm pretty disheartened right now that we're gonna be able to get anything good out of this.
Tyle czasu i wysiłku. Ponowna destylacja. Wątpię, czy uda nam się zrobić z tego coś dobrego.
So what do we do to make it right?
Jak możemy to poprawić?
The pressure is definitely on right now.
Presja rośnie.
I'm not here to do an okay job or a good job.
Nie chcę odwalić tej roboty, tylko spisać się na medal.
I'm here to do a great job.
Tak musi się skończyć to pędzenie.
And that's what we have to come out with at the end of this run. I have an idea, but you're probably not gonna like it.
Mam pomysł, ale pewnie ci się nie
It's a little crazy.
Well, you're probably right, but I'm okay with crazy.
spodoba, bo jest szalony. Pewnie masz rację, ale to mi nie przeszkadza.
All right, let's run into town. We'll get some new ingredients.
Jedźmy do miasta po nowe składniki.
This is kind of a Hail Mary, and it's a crazy idea, but sometimes you need a really crazy idea to save you in a bad time.
To niepewny szalony pomysł, ale czasami właśnie takie człowieka ratują.
We just let a little alcohol escape.
Wypuścimy trochę alkoholu.
The quicker we get back,
Im szybciej wrócimy, tym szybciej znów zaczniemy.
Quicker we're going again.
Bimbrownicy, magia grzybów.
Now look at these mushrooms, guys.
Patrzcie, jakie grzyby.
Good Lord. The biggest mushroom I've ever seen before.
Boże, większych nigdy nie widziałem.
Think you can eat that? I don't know.
Myślicie, że jadalne?
I'm not sure if you can eat it or not.
Nie mam pojęcia. Oderwij kawałek i sprawdź.
Why don't you peel a piece off and try it and find out? <laughs> Oh, definitely not.
Nie ma mowy.
I've heard some mushrooms can have some psych psychedelic effects, the green elephants and pink balloons.
Słyszałem, że niektóre wywołują efekty psychodeliczne, od zielonych słoni po różowe baloniki.
And some of them has toe-turning effects to them too.
You never had shrooms?
A od niektórych wyciągają się nogi.
Never. I love mushrooms, but I don't want the kind that makes me see damn clowns running around.
Lubię grzyby, ale nie takie, po których zacznę widzieć klaunów.
I'm too damn paranoid for that mess.
Mam za dużą paranoję.
I'm gonna go ahead and tell you.
you got the extract.
Masz ekstrakt?
I got whatever you said's in these bags.
Mam wszystko, co włożyłaś do torby.
We had to cut off our run because the flavor we were getting was just not good enough.
Musieliśmy przerwać pędzenie, bo smak był niewystarczający.
So my quick fix is to make a cherry wheat whiskey.
Moje rozwiązanie to wiśniowo-pszeniczna whisky.
We got some fresh ingredients, cherry wine concentrate and wheat malt extract to put into the pot, and then a lot of fresh cherries to go in the tumbler.
Kupiliśmy koncentrat na wino wiśniowe i ekstrakt ze słodu pszenicznego, a do odstojnika trafią wiśnie. To musi zadziałać, albo koniec.
This has to work for us, or else we're beat.
Yeah, what's the plan? You want me
Okay,
Mam to
to put these in the
I would
dosypać?
pot?
Do kotła poproszę.
love these in the pot because the more heat you put on that, it's gonna make what's coming out of that pot taste like fresh wheat.
Im większa temperatura, tym bardziej będzie smakowało pszenicą. Gdy skończysz, wlej też koncentrat.
And when you're done, put this cherry wine concentrate in there too.
And just the cherries in the bucket.
A do odstojnika same wiśnie.
Yeah.
All right.
I like a challenge.
Lubię wyzwania.
And when someone tells me I can't do something, I like to try to figure out how we can.
Gdy ktoś mi mówi, że nie dam rady, zaczynam myśleć, jak to zrobić.
We might drop one or two on it.
Niektóre mogą się wysypać.
If you incorporate cherry into a spirit, it comes off on the back end of your palate, and that's what you're picking up instead of stale beer.
Wiśnie w alkoholu pojawiają się z tyłu języka. Tutaj zastąpią zepsute piwo.
It's like a finishing flavor.
Mam nadzieję, że to nas uratuje.
And hopefully this is gonna save us.
We're back in business.
Wróciliśmy do akcji.
She's cranking.
Cherry wheat whiskey is one of my favorites.
Grzeje się.
It's a really delicious flavor, and I know it'll be something easy for us to sell.
Wiśniowo-pszeniczna whisky ma wspaniały smak. Łatwo będzie ją sprzedać.
It's getting hot. It'll
I'm
Grzeje się.
push liquor in a few
Zaraz popłynie
I'm
minutes here.
alkohol.
getting anxious <laughs> now because if this doesn't work, I don't know what to do.
Zaczynam się stresować. Jeśli to się nie uda, nie wiem, co będzie. To moja ostatnia szansa.
This is like my saving grace right here, my Hail Mary.
How about hell, Amanda?
Będzie dobrze, Amando. A raczej do
Or we may say, damn it, Amanda.
Hell, Amanda.
diabła z tym, Amando. Będzie dobrze.
Damn it, Amanda.
Do diabła z tym.
Oh, it's running again. That means we're pushing liquor over.
Znowu kapie, czyli mamy alkohol.
This is my last hope here.
To moja ostatnia nadzieja.
I can't think of any other way to save this run at this point.
Nie wiem, jak inaczej uratować tę partię.
Well, it's smelling awful good.
Pachnie naprawdę dobrze.
It is.
Moment of truth, Amanda.
Bo jest dobre. Oto chwila prawdy.
Well,
I jak?
<laughs> Oh, that is not funny, Kelly.
To nie jest śmieszne.
It's delicious.
Pycha.
So yes, okay.
W porządku.
Our final product has a really good wheat flavor.
W produkcie finalnym mocno czuć pszenicę.
It's got malted barley and you get a lot of sweet cherries on the back end.
Oprócz tego słód jęczmienny i wiśnie. Czuć wszystko.
All the flavors are coming through.
Wyszło fantastycznie.
It is fantastic.
Damn if we ain't done it, girl.
Udało nam się, dziewczyno.
I think at this point, anyone who tastes this would never think that we used stale beer to start off with.
Nikt, kto by tego spróbował, nie powiedziałby, że użyliśmy zepsutego piwa. Z radością pokażę to Markowi i Diggerowi.
This is something that I'm excited to show to Mark and Digger.
Yeah, me too.
Ja też.
We've turned seven hundred gallons of nasty beer into fifty gallons of some of the best cherry wheat moonshine anybody's ever gonna put their lips on.
Zmieniliśmy dwa i pół tysiąca litrów zepsutego piwa w dwieście litrów najlepszego wiśniowo-pszenicznego bimbru na świecie.
So Amanda and I decided we'd go ahead and bottle it up, box it up.
Postanowiliśmy rozlać go do butelek i spakować, oby posmakował Markowi i Diggerowi.
Hope Mark and Digger like it. Brought you something special.
Przywieźliśmy coś wyjątkowego.
What you call one hundred percent confident you guys are gonna love this.
Jesteśmy pewni, że będziecie zachwyceni. Poprosicie o więcej.
You're gonna want some more.
My gosh, it looks a lot better.
O wiele lepiej wygląda, jakie klarowne.
Look how it's clear. I can see Amanda right through that jar.
Widzę Amandę przez ten słoik.
See Kelly?
Kelly'ego też.
Damn.
Cholera.
Now, if it's just worth a damn.
Oby to było coś warte.
All that old funky smell's gone to us.
Zniknął ten paskudny smród.
And all that funky taste is gone.
Paskudny smak też.
Hmm. That's nice.
Smaczne.
I'm not surprised Amanda and Kelly outdid themselves.
Nie jestem zaskoczony. Amanda i Kelly przeszli samych siebie.
Not only is this drinkable now, this is something that we could make good money on.
Nie dość, że da się pić, to jeszcze dobrze na tym zarobimy.
They produced fifty gallons of it, so at a hundred bucks a gallon, that's five thousand dollars.
Wyprodukowali tego dwieście litrów, co oznacza pięć tysięcy dolarów. Kelly zdobył to piwo za darmo, więc to praktycznie czysty zysk.
Kelly lined up this beer for free. Basically, all of this is profit. We need Killer Bees to get in touch with some of his high
Killer Bees musi się odezwać do swoich klientów.
That's what I'm talking about.
To mi się podoba.
end clientele.
Put him on the road with
To niesamowity zarobek, zważywszy, że piwo było za darmo.
I mean, it's an exceptional payday. The fact that the beer was free, basically.
We've worked well together on this deal.
Dobrze się razem spisaliśmy. Ja tylko robiłem, co mi kazała.
I just do what she said. It's just like any other woman.
Jak to kobieta.
you. No, we know better than that.
Dobrze cię znamy.
We've witnessed you before.
Thank the Lord for young people, fresh eyes and fresh ears.
Bogu dzięki za młodych ludzi oraz ich świeże oczy i uszy.
Takes the pressure off.
Presja od razu jest mniejsza.
We're getting off to a good start here.
To dobry początek.
We're gonna keep on putting teams together every time we can find somebody we trust.
Będziemy dobierać, tworzyć zespoły, jak tylko znajdziemy kogoś godnego zaufania.
Thank you.
Dzięki.
And they're gonna make money.
Oni będą dla nas zarabiać.
It's gonna be the best season ever.
To będzie najlepszy sezon w historii.